Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejny filmik na moim kanale. Tym razem wybierzemy się nad mokradła, ażeby popatrzeć, jak żyją bobry. Zanim odpowiem na zadane w tytule pytanie, kilka słów z moich obserwacji tych zwierząt. Na pewno należą do bardzo przedsiębiorczych, zapobiegawczych i wyjątkowo zdolnych architektów oraz budowniczych. Nie wdając się w szczegóły, trzeba powiedzieć, że bobry swoje komnaty, korytarze, chłodnie do przechowywania prowiantu na zimę chętnie budują na skarpach, brzegach rzek, rowów, bagien. Najlepiej, jeśli te skarpy są wysokie, bo uwielbiają piętrowe układy nor i w takich pałacach bobry czują się i komfortowo, i bezpiecznie. Oczywiście nasi bohaterowie w trakcie budowy pamiętają o systemie wentylacji i o zejściu do wody ukrytym pod lustrem, a jeśli to konieczne, to stawiają tamy, zapory, czyli żerenie, bo bóbr uwielbia mieć mokro i już. Zwróćmy uwagę na samca, który zajęty jest wieczornym posiłkiem i nagle usłyszał, że z wody wynurza się jego małżonka. Ponoć bobry mogą uchodzić za wzór wierności małżeńskiej nawet dla Homo sapiens. Po powitaniu para przystępuje do codziennego rytuału oczyszczania swoich futer. Bobry uchodzą za czyścioszków. Każdą chwilę wykorzystują na pielęgnację sierści, która jest dwuwarstwowa. Z zewnątrz włosy przewodnie o długości pięciu do sześciu centymetrów, natomiast pod spodem typ bardziej puszysty, a nawet wełniasty. Bobrom w dobrym rozeznaniu, co się dzieje wokół, pomaga układ uszu, oczu i nozdrza na tym samym poziomie, a wąsy zwane wibrysami służą za swoisty G P S nie tylko podczas nurkowania w mętnej wodzie. Moją zazdrość budzą u bobrów zęby. Nie muszą chodzić do dentysty, a z wielką wprawą potrafią zerwać źdźbło trawy, okorować potężne drzewo, które są w stanie powalić w krótkim czasie i to bez użycia piły.
Bobry świetnie nurkują i potrafią przebywać pod wodą na bezdechu nawet piętnaście minut. Bobry zazwyczaj swoją aktywność rozpoczynają o zmroku. W ciągu dnia odpoczywają. Żyją w stadzie wielopokoleniowym. Silnym uderzeniem ogona sygnalizują obecność intruza. Ich zęby o kolorze żółtym, częściej pomarańczowym, ciągle rosną i zawierają dużo żelaza. Są pod ochroną. Jest kilka interesujących przysłów na temat bobrów. Najpopularniejsze zdaje się jest to, że płakać jak bóbr, bo jeśli nasz bohater silnie jest zestresowany, to roni ogromne łzy. W sytuacji, gdy bobrowi grozi niebezpieczeństwo i nie widzi już żadnego ratunku przed utratą życia, bóbr odgryza sobie genitalia. Zdarza się, że po tym akcie okaleczenia zwierzę staje na tylnych łapach i prezentuje ranę napastnikowi. Bóbr niejako pokazuje, że jest w takim stanie, iż jest nic nie wart. Stąd to przykre przysłowie, że odkupić się jak bóbr strojami. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji oraz do zapoznania się z innymi filmami na moim kanale.